Znaczy, jak śpię u kogoś, no to śpię w gaciach, nie? Ale w domu śpię nago. Nie mogę spać w górze od y, piżamy, bo budzę się po prostu cały mokry, nie? Garnął już? Nie mogę spać w górze od piżamy, bo budzę się cały mokry. Więc... Więc po prostu mija się to z celem. Stream z auta dla klimatyzacji. O ludzie. Jej! Dasterino, dziewiąty miesiąc. Wróciłem. Dziękuję, bardzo mi miło. Dzięki wielkie. Siemaneczko. Edziku, witam również. Sikam po nocach, tak, zawsze. Zawsze sikam po nocach.
You summoned me.
E, dobra, teleportuję się tam.
I came.
Nie no, elo byku. Dobra, Dwight raz, Adam raz. Co to było? Teleportacja? Czy oglądałem Hellraisera? Nope. Mała cena za chłód. Siema Jane. No dobra, to Davida nie gonimy. Jeśli gonimy ją. A, niech idzie po Unhooka. Wywalone w to mam. No i cyk, Dead Hard użyty. A oglądałeś najnowszy Halloween z dwa tysiące dwudziestego drugiego lub dwa tysiące dwudziestego pierwszego?
Now you must come with me.
Wiesz co, oglądałem to nie najnowsze, ale ten remake. Wiesz, o czym mówię. W sensie, że on chował się i myślał, że go nie widzę? A, możliwe, możliwe. Dobra, tu nikogo nie było, więc skopię tego gena. Bo mam bardzo wysoki progres. No i po genach. Davida nie chcę gonić póki co, chociaż tak mamy dobre tempo, pięć genów dalej. Dobra, nikogo nie widzę, więc wracam się. Eee, nie no, Davida nie chcę.
Zresztą będzie tego gena kręcił, to może jednak... A, ty, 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 deadlock. Eee, ktoś tu ranny kręcił gena? Tak, ktoś tu ranny kręcił gena. Na, na razie nie idę tam. Idę za Jane, bo kręciła gena, więc mogę ją powalić bezkarnie. Hmm. Czemu nie do palety? Czemu nie do okna? Czemu już Dead Hard zużyty? Czemu nie zostałaś na tej palecie? Czemu tak zrobiłaś? Siemanczko Pixel, witam serdecznie. Halloween z dwa tysiące osiemnastego być może. Nigdy nie zrozumiem streamerów, jak można grać kilka bitych godzin jedną grę. Dla was! Z tego co wiem, to Pinhead jest jedną z najpotężniejszych postaci w fikcji. To prawda. E, lecimy na Discordance'a. Mm, trzy geny do końca, nie chcę Dwighta w takim razie. Tfu, Dwighta, Davida. Absolutnie, nie gonię go, nie widzę go.
The box.
Idę za kim innym.
You opened it. I came.
I came. Dobra paleta, ziom. Najlepsza. Okej. O, pan Wanor, witam serdecznie. Kurde, nie... A, dobra, ona leży. Fuck. A, dobra, on dalej pobiegł. Ej, w sumie... W sumie to zostaje na piwnicy. Ona leży, ja jej wyczekuję D S-a i patrzę... Patrzę tego, co tu wisi. No. Poczekam. Jak leci? Wiesz co, panie Wano, że bardzo fajnie. Dzisiaj pracowałem z domu jak człowiek, tylko bardzo gorąco jest, to mi bardzo przeszkadza. Ja nie jestem fanem wysokich temperatur. Jak tam dzień mija? Spoczko, dziku. No tylko te temperatury, nie? Poza tymi temperaturami jest elegancko.
Gdzie mi blokujesz, śmieciu mały? Co za hultaj? Nie wierzę. Jak może tak grać? Pierwszy odcinek Reachera zajebisty, trochę rozbieżności z książką, ale to szczegóły polecam ten serial. O, nice'u. O! Dobra, jesteś i ty. Mam cię. Narzeczona kupiła mi kartę pamięci osiem mega do P S dwa, oryginalna. O kurde, będzie grane. Dobra, możemy za Davidem pójść. Są dwa geny do końca. Spoko. Tylko że nie widzę Davida, to jest problem. Nie widzę Davida. Bo jakbym go widział, to co innego. Ale nie mam pojęcia, gdzie on jest. Spoko. Oj, oj, oj.
You summoned me.
No dobra. Idę do Davida.
I came.
Idę do Davida, on jeszcze nie wisiał. Co? Jak to, że się tak zerwał? Hmm. No spróbuję go tu zmindgame'ować. Mam czas. Ten, co Dead Harda użył, D A P kolejny raz życie uratował. Leżeć. Jeszcze tylko kabel zasilający muszę kupić, bo gdzieś posiałem. Okej. Myślę, że kto jest najsilniejszym surwem? Każdy. Każdy. Ewent- ja mogę ci powiedzieć, kto jest najcichszym surwem. Ace Visconti. Mam najlepszy perk. Oj, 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 oj. Kate Denson najlepsze perki na surwa. To zależy. Ma bardzo fajne perki. Szczególnie takie dla początkującego.
Co za cham. Co za cham! Na pewno ma D S a, że się tak zakłada. Yy... Mam cię. Eee, każdy surv w sumie robi to samo, nieważne jakiego kupisz. No tak, tylko że no taka Kate, yy, fu, taki Ace jest cichszy, nie? Dobra, nie ma już D S a. Pytanie, czy ja go doniosę gdzieś. A, powinienem donieść.